Gdybyś zechciał przedstawić, Łukasz, naszego gościa, falownik SolarEdge, skąd pochodzi, jakie są jego główne cechy, korzyści, zalety, wady, czym się różni od tradycyjnych rozwiązań, bo myślę, że nasi oglądający już wiedzą, że to trochę się różni.
Nasz kolega, z którym zdążyliśmy się już zaprzyjaźnić przez kilka ostatnich lat, ponieważ firma Corab jest jednym z czołowych dystrybutorów w Polsce. Jesteśmy firmą, która wprowadzała również ten produkt na rynek. Zdecydowaliśmy się na tę współpracę. Dlaczego? Dlatego, że jest to jedyny producent, jeśli chodzi o falowniki fotowoltaiczne, które mówi o pewnych problemach instalacji fotowoltaicznych, o których tak naprawdę nie mówią inni, a jednocześnie je w pewien sposób rozwiązuje. Nie bez powodu gościem jest falownik, bo jest również optymalizator, co jakby powinno pokazać oglądającym, widzom, że te rozwiązanie powinno gościć w parze.
No.
Tak, więc dlatego też oba te urządzenia są. Falownik SolarEdge jest falownikiem, który jest produkowany przez firmę z Izraela. Tak?
Mhm.
Jest to firma, która nie jest tak naprawdę, no, powiedziałbym, bardzo stara, tak? Czyli krótko mówiąc, jest to firma w branży dość nowa, bo o ile dobrze kojarzę, to jeszcze dziesięciolecia nie obchodzili, tak? Ale bardzo dynamicznie zdobyła rynek, tak naprawdę głównie zaczęło się od Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Dlatego, że tak jak powiedziałem, wprowadza dość innowacyjne rozwiązanie, jeśli chodzi o samą produkcję energii elektrycznej ze słońca oraz, tak jak powiedziałem wcześniej, rozwiązuje pewne problemy.
Mhm.
Czyli to, co tak naprawdę mało kto o tym mówi, no, o tym trzeba powiedzieć, że to nie jest coś, co powinniśmy porównywać w ogóle z falownikiem szeregowym.
To powiedz. Mhm.
Tak? Czyli to nie jest konkurencja w żaden sposób, bo technologia jest zupełnie inna. Tak? Dlaczego? Dlatego, że w każdym falowniku fotowoltaicznym mamy coś takiego, co się nazywa punktem śledzenia mocy. W karcie produktu to możecie...
MPP Tracker to się...
Tak, MPP Tracker, w karcie produktu jest to napisane. I o ile większość falowników szeregowych ma ten MPP Tracker wbudowany, więc krótko mówiąc, możemy to zinterpretować w sposób taki, iż moduły podłączone do tego falownika szeregowo będą po prostu pracowały jak lampki na choince. Czyli jeżeli jeden ma problem, wszystkie mają problem. I to nie jest tak, drodzy Państwo, że nasze nowe moduły, które są tej samej mocy, tego samego producenta, bo tak powinno być, tak?
Mhm.
Dobre praktyki mówią o tym, że w falownikach szeregowych obligatoryjnie to powinniśmy w taki sposób robić, tak? One będą pracowały pod sznureczek idealnie. No nieprawda. Moduły fotowoltaiczne są półprzewodnikami i niestety każdy żyje swoim życiem. Tak? Mogę to porównać do, zawsze Tutaj przedstawiciel firmy SolarEdge w prezentacji miał taki fajny slajd. Moduły fotowoltaiczne można porównać do małych dzieci. Jak są małe, są wszystkie do siebie bardzo podobne, tak?
Mhm.
Im są starsze, tym nabierają większych rozbieżności między sobą, co właśnie niweluje nam technologia SolarEdge'a. Dlaczego? Dlatego, że ten punkt śledzenia mocy, o którym powiedzieliśmy, on znajduje się w tym optymalizatorze mocy. Dlatego też, jeżeli będziecie Państwo mieli instalatora, który z uporem maniaka będzie chciał zamontować instalację na SolarEdge'u, bo jest to technologicznie bardzo dobre rozwiązanie, ale bez optymalizatorów mocy, należy wiedzieć, że jest to po prostu błąd i taki system nie będzie pracował. I tutaj apeluję do instalatorów, żeby to też zapamiętać, że po prostu to występuje zawsze w parze.
Zdarzają się takie sytuacje, że
Do nas jako do dystrybutora takie informacje docierają coraz mniej, ponieważ SolarEdge ma swój serwis w Polsce, ma do tego wsparcie techniczne.
montaż bez optymalizatora?
Jest to już kilka osób zatrudnionych w naszym kraju, które odpowiada na trudne pytania i wspiera instalatorów w ich działaniach, aczkolwiek wiem, że takie sytuacje niestety się zdarzają. Dlaczego? Dlatego, że sam falownik SolarEdge, oprócz tego, że jest produktem dość markowym, znanym, bo umówmy się, no już branża fotowoltaiczna w Polsce jest no na tyle rozpędzona, że już dzisiaj inwestorzy raczej nie pytają, czy to grzeje wodę, tak?
Mhm.
Tylko już wiedzą, że to jest moduł fotowoltaiczny, że on produkuje energię elektryczną i wiedzą również, że w całym tym systemie jest coś takiego, co jest sercem systemu, co się nazywa falownik, co nam ma przemieniać ten prąd stały na prąd przemienny, który mamy w budynku. Ale rzeczywiście nie wiedzą, że to powinno występować w parze z odpowiednim optymalizatorem mocy, więc nadal pojawiają się instalatorzy, którzy po prostu popełniają ten błąd, tak?
Tak to wygląda.
I niestety są to błędy, które są bardzo kosztowne, ponieważ o ile nie spalimy falownika, bo po prostu napięcie nie będzie tak duże, żeby go uszkodzić, o tyle będziemy musieli zdemontować nasze już zamontowane moduły <laughs> i wyposażyć je dodatkowo w optymalizatory mocy, które no, będą musiały na tej instalacji być.
A wystartuje falownik bez optymalizatorów?
Generalnie może się tak zdarzyć, że wystartuje. Dlaczego? Dlatego, że falownik jednofazowy pracuje na napięciu rzędu 350 V, więc jeżeli akurat przypadek przysporzy, że włączona instalacja spowoduje, że na falownik otrzyma to napięcie, to być może, że się uruchomi, ale raczej nie powinien, tak? Raczej nie powinien. Znów jeżeli w jednofazowym falowniku on dostanie wyższe napięcie, bo umówmy się, z generatora rzędu 3 czy 4 kW osiągnąć napięcie wyższe niż te 350 V, to nie jest trudne, tak? Przy W sprzyjających warunkach pogodowych, tak?
Mhm.
Tym samym po prostu spalimy to urządzenie, tak?
Okej. Żeby tutaj zamknąć klamrą, ja tylko chcę Wam podpowiedzieć, że o MPP Trackerze mamy osobny odcinek nagrywany wcześniej z serii Prosto z dachu. Możecie sobie znaleźć linka, też zamieścimy w komentarzu. Ale tak jeszcze, żeby zamknąć klamrę kwestią SolarEdge'a, bo powiedziałeś firma izraelska, zaczęli od Stanów, ja tylko Wam dodam, że notowani są na Nasdaq, czyli amerykańskiej giełdzie technologicznej, więc możecie sobie sprawdzić, jakie są ich wyniki finansowe i są całkiem, całkiem niezłe. Ale czy wiesz, jaki był zamysł stworzenia SolarEdge'a? Właśnie kwestia...
Tak. Tak, zamysł był taki, iż SolarEdge, zaczynając swoją produkcję, historycznie najpierw produkował optymalizatory mocy, tak? Czyli robił to samo, co robi teraz aktualnie firma Tigo, tak?
Tak jest.
Tylko powstał problem jaki na instalacjach? No dokładnie ten sam, który występuje w Tigo, czyli problemy z komunikacją urządzeń innego producenta, tak? I falownika, który był innego producenta, tak? No i te problemy były przepychane tak naprawdę na inwestora albo na instalatora. Problemy z monitoringiem, to, że na przykład stosując optymalizatory innego producenta, inny falownik, nigdy nie uzyskamy tej funkcjonalności, chociażby pod kątem monitoringu, tak? No bo sam optymalizator mocy, czy on będzie firmy SolarEdge, czy Tigo, on ma za zadanie, jak sama nazwa wskazuje, zoptymalizować produkcję, czyli tak naprawdę wykluczyć to niedopasowanie modułów względem pozostałych w szeregu.
Napięciowo-prądowe tak zwane.
No tak jest, charakterystyki prądowo-napięciowej, bądź ewentualnie warunków na instalacji, czyli permanentnie padający cień na jeden moduł, na przykład komin, prawda? Więc optymalizator ma to za zadanie, ale SolarEdge oprócz tego ma dodatkową funkcjonalność śledzenia tego, co się dzieje w tej naszej instalacji, pod tym modułem, tak? Więc inwestor naprawdę w tym systemie otrzymuje no, maksimum wiedzy.
Zrobię Ci pauzę, to przejdziemy za moment do tego, bo sobie podzielimy to wszystko na części. Czyli idea była taka. Produkowali optymalizatory, od tego się zaczęła historia SolarEdge i stwierdzili, że łatwiej będzie im wyprodukować urządzenie, które sami widzą, będzie najlepiej z tym współpracowało, niż przekonywać producentów falowników, żeby oni to zrobili.
No dokładnie, tym bardziej, że rozmawiali w tym czasie z gigantami będącymi już na rynku, którzy no niekoniecznie sprzyjali ich wizji i ich polityce i tym samym niekoniecznie też chcieli rozmawiać na tamtym etapie z tak mało liczącym się producentem na temat technologii, zmiany tak naprawdę tej technologii. Stąd jakby powstał pomysł na to, aby zacząć produkować to kompleksowo. Powstał falownik, powstał do tego bardzo fajny soft, który pokazuje to wszystko. No i dzisiaj mamy tak naprawdę rozwiązanie kompletne, które daje klientowi, rozwiązuje te problemy, o których powiedzieliśmy, daje klientowi wiedzę. No i to, co na pewno też wyróżnia sam falownik na tle konkurencji, no to jest mega wiarygodna 12-letnia gwarancja, tak, na urządzenie.